Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, tak się trochę porobiło w tym tygodniu w związku z trasą, na którą jesteśmy, że nie udało nam się puścić vloga we wtorek. Dlatego vlog jest dzisiaj we czwartek. Kochani, będzie dzisiaj dosyć taki wyjątkowy vlog, w takim sensie nie taki normalny vlog, po prostu jeżdżono, gadano, chodzono i tak dalej. Tylko udało nam się zrobić, myślę, bardzo piękną relację z naszego ostatniego spotkania w Bydgoszczy, w sensie z wielbienia w Bydgoszczy, czyli z wybranych. Wielbienia, które było przeniesione, no już tam chyba jakieś, nie wiem, półtorej roku z powodu pandemii. Kochani, obejrzycie sobie zaraz tą relację, trochę muzyki, trochę zdjęć, trochę ludzi, trochę też takich obrazków, że tak powiem, zza kulis. Bardzo to jest piękne, ale chciałem się z wami na początku podzielić tylko jedną myślą. Kochani, to było pierwsze wielbienie od bardzo dawna i teraz jesteśmy też na tej trasie, którą też od dawna żeśmy już przekładali. I mam takie poczucie, jakby po raz pierwszy od dłuższego czasu, że wreszcie wraca normalność. Kochani, ja wiem, że nie wszystko się jeszcze skończyło. Wiem, że czasy, w których żyjemy, są trudne, zresztą zawsze są trudne. Ale kiedy widzę tych ludzi modlących się, słuchających Słowa Bożego, którzy szukają Pana Boga, uwielbiają Go, którzy przeżywają też swoje dramaty i to widać często, szczególnie jak się do nich mówi, jakby co się dzieje w ich oczach, w ich sercach, w ich duszach. Mam takie poczucie, że wreszcie, wreszcie możemy jakoś twarzą w twarz być. Kochani, refleksję mam taką, że bardzo <laughs> chciałem was zachęcić, żebyście jak najszybciej wracali do normalności. Ja wiem, że nie wszystko jest tak samo. Ja wiem, że też jest oczywiście jeszcze trochę zagrożeń i tak dalej, ale kochani, wracajmy. Musimy ten świat w końcu przywrócić do normalnego funkcjonowania. Musimy wrócić do rzeczy, które są dla nas ważne, a które jakoś się pozmieniały przez ten czas pandemii. Oczywiście jestem też przekonany, że w wyniku tego też się nowych rzeczy nauczyliśmy, to jasne, i nauczyliśmy się też nowego bycia ze sobą. Myślę też, że wiele się zmieniło w takim kluczu, co jest ważne, co jest mniej ważne. Nagle się okazało, że pewne rzeczy, które nam się zawsze wydawały w ogóle, że tak powiem, nieodzowne, nagle się okazało, że można je zrobić inaczej. Ale kochani, bardzo potrzebujemy bycia ze sobą w Kościele, bycia z Bogiem w Kościele. Bardzo potrzebujemy spotkań, bardzo potrzebujemy wspólnej modlitwy, bardzo potrzebujemy takiego wzajemnego wsparcia, które oczywiście jest możliwe na wszystkie możliwe sposoby, ale jednak w takim osobistym wymiarze jest najważniejsze. Kochani, ja przez ten ostatni tam już 3 tygodnie, kiedy jesteśmy w tej trasie, już się nie wstydzę i też kiedy było to wielbienie, naprawdę mam takie wrażenie, że oddycham pełną piersią. Chociaż oczywiście problemy i kłopoty są takie jak zawsze, trudności w życiu są takie jak zawsze, ale wreszcie jakoś tak jest, no właśnie, są ludzie, są twarze, są oczy. Kochani, wracajcie. Jeżeli może zobaczyliście u siebie, bo ja u siebie takie rzeczy znalazłem jakiś czas temu, takie różne zamknięcia, wycofania, takie różne rezygnacje z pewnych normalnych sposobów funkcjonowania, trzeba je odnowić. Trzeba też oczywiście szukać nowych, to jasne. Ale wracajmy, kochani, niech normalność, i to my o tym decydujemy, tak naprawdę niech ona wreszcie wróci. Kochani, to wielbienie, które się odbyło, w ogóle mam takie wrażenie, byliśmy bardzo jacyś tacy jeszcze nierozgrzani, niepoukładani, nie wiedzieliśmy w ogóle, jak mamy to robić. Ale będą następne, kochani. Już planujemy następne wielkie wielbienia w ogóle.
Miejmy nadzieję, że nic się nie pozmienia i nagle znowu nie huknie jakaś kolejna fala albo kolejna, nie wiem, nowa epidemia. Ale mamy już w planach kolejne i mam nadzieję, że się z wami spotkamy. Kochani, nie przedłużając, zobaczcie te relacje. Trochę obrazków, trochę muzyki. Przede wszystkim ludzi zobaczcie. Ja kiedy patrzę na tę relację, to uwielbiam na te twarze tam patrzeć. Na ludzi, w których oczach jest Pan Bóg, jest miłość, jest tęsknota, też jest samotność często. Są pragnienia, ale właśnie, wreszcie można im spojrzeć w twarz. Kochani, zobaczcie, jak cudownie było w Bydgoszczy.
Światło mnie wypełnia, Twoje światło mnie wypełnia. Twoje światło mnie wypełnia, światło mnie wypełnia. Twoje światło mnie wypełnia. Obserwuję, jak przemienia każdą część mojego serca. Zaczynam żyć, funkcjonuję jak za dziecka. Cieszę się, szanuję siebie. Widzę znów potrzeby innych i nie chodzę w cieniu negatywnych myśli. Ale w blasku Twego piękna znowu się ogrzewam. Wiem, że jesteś blisko, tylko ja odwracam twarz i tupię nogą. Im ja dalej, tym ty bliżej kochasz. Mimo moich dziwnych myśli wolny czuję się przy tobie, znika strach na chwilę. Jestem wyżej nad chmurami, się unoszę. Twoja łaska daje życie. Ten czas z tobą sam na sam, tylko z tobą sam na sam. Twoja łaska daje życie. Ten czas z tobą sam na sam, tylko z tobą w twojej obecności. Słyszę więcej, widzę więcej. Twoja łaska daje życie.
Mówisz, żeby zbytnio się nie martwić. Policzyłeś wszystkie włosy na mej głowie, jestem w twoich oczach cenny. Wiem, że wierzę w Boga, który wierzy we mnie. Nie chcę bać się o to, co nadejdzie. Chociaż nic mi nie wychodzi, mogę być spokojny, bo mam Ciebie. Z Tobą wygrywam, nawet jak jestem ostatni.
Wiem, że jesteś blisko, tylko ja odwracam twarz i tupię nogą. Im ja dalej, tym ty bliżej kochasz. Mimo moich dziwnych myśli wolny czuję się przy tobie, znika strach na chwilę. Jestem wyżej nad chmurami, się unoszę. Twoja łaska daje życie. Wiem, że jesteś blisko, tylko ja odwracam twarz i tupię nogą. Im ja dalej, tym ty bliżej kochasz. Mimo moich dziwnych myśli wolny czuję się przy tobie, znika strach na chwilę. Jestem wyżej nad chmurami, się unoszę. Twoja łaska daje życie.
Ten czas z tobą sam na sam, tylko z tobą sam na sam. Twoja łaska daje życie. Ten czas z tobą sam na sam, tylko z tobą w twojej obecności. Słyszę więcej, widzę więcej.
Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dalej nie mogę iść, bo dalej już są ludzie i będzie zaraz, że ojcze, ojcze, coś tam. Zaczyna się kolejny vlog i jest ekscytacja po prostu miliard z tego prostego powodu, że tutaj jest scena w Bydgoszczy, przyjedzie chyba ze 6000 ludzi i będziemy robić wielbienie. W końcu po takiej długiej przerwie będzie wielbienie. Od tego właśnie zaczyna się dzisiejszy vlog, bo w sumie będzie tylko na tym wielbieniu, więc to w sumie było bez sensu. Jedziemy z vlogiem.
Jesteś nieskończenie wielki, umocniłeś ziemię i się nigdy nie zachwieje. Jesteś nieskończenie piękny, Ty ubrałeś wszystkie kwiaty, na Twą cześć śpiewają ptaki. Jesteś nieskończenie wierny, Ty nas karmisz i prowadzisz, w swoim czasie wszystko dajesz. Jesteś nieskończenie święty, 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 święty. Memu Bogu
To jest bardzo ważna teraz będzie akcja. Ona mi się rzadko zdarza, bo ja generalnie jestem jak młody Bóg, ale zrobił mi się taki pryszcz. I Aga mi go zamaluje, więc idziemy ten. Idziemy zobaczyć, czy to się da coś zrobić z tym.
Before, after.
Czekaj.
A jak się spocę, to mi to ten?
No. Nie, to się powinno trzymać.
Żółtą plamę podnieśmy.
Proszę tutaj, jak to jakieś panie kosmetyczki oglądają, to przepraszam. Nie, jest idealko. Pokaż.
I że już? Naprawdę?
No.
Jesteś magii.
50.
Co 50?
Pokaż, jak to w obrazku wygląda.
Złotych.
To jest nie do pokazania. Zorientowałam się, jak dużo się zmieniło, bo założyliśmy z owcą Instagrama i po prostu nagle ludzie oznaczają, że czekają na wielbienie, że coś. No i to mi uświadomiło, jak wiele czasu minęło, nie?
Pretty will you love me?
Jest, mój syn, o. Agatka, pokaż Janka.
Na live'ie?
No.
Szczęść Boże!
Taki mój mały.
Jak ty zrobiłeś kogoś tak ładnego?
Tak słowo z twoich ust nie wróci bezowocnie. Wierność twoja wielka. Choćby cała ziemia miała zniknąć po zachodzie słońca.
Ojcze, głęboko wierzę, że przygotowałeś i dla nas, i dla wszystkich, którzy na to spotkanie przyszli, swoje niezwykłe dary. Ojcze, pozwól nam je przyjąć. Poślij nam Twojego Świętego Ducha, żeby On nas uzdolnił do przyjęcia tego wszystkiego, co dla nas masz.
Przypływ groźnych myśli przygniótł moje serce. Rano Twoja łaska mnie umocni i nie będę się bał.
Szczęść Boże, Bydgoszczy!
Ty jesteś moją ucieczką i mocą, tylko w Tobie odnajdę pomoc.
Niech góry upadną, a wody się burzą. Jesteś najlepszą moją obroną.
Ty jesteś moją ucieczką i mocą, tylko w Tobie odnajdę pomoc. Niech góry upadną, a wody się burzą. Jesteś najlepszą moją obroną.
Zatrzymaj się, by móc poznać mnie. W moim imieniu ratunek jest, spełnienie i nadzieja.
Zatrzymaj się, by móc poznać mnie. W moim imieniu zdrowie Odwaga, ukojenie i choćby
Moi drodzy, właśnie zakończyliśmy, w sensie kończymy wielbienie w Bydgoszczy i od samego początku oni nas proszą, a nawet przynieśli specjalne baloniki, gdzie było napisane, ale pokaż nas, pokaż, to ich zobaczcie!
Ty jesteś moją ucieczką i mocą, tylko w Tobie odnajdę pomoc. Niech góry upadną, a wody się burzą. Jesteś najlepszą moją obroną. Ty jesteś moją ucieczką i mocą, tylko w Tobie odnajdę pomoc.
Moi drodzy, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Mam nadzieję, że udało się trochę chociaż zrobić fajnych obrazków, na pewno Marcin zrobił, żebyście mogli obejrzeć trochę rzeczy z Bydgoszczy. Widzimy się w jakimś kolejnym nagraniu, pewnie będzie z trasy, już się nie wstydzę, więc zapraszam Was pewnie za tydzień na kolejnego vloga, a przede wszystkim na kolejne wielbienie, które mam nadzieję będzie niedługo. Z Bogiem ściskam, pozdrawiam, pa!
Twoja łaska daje życie, życie. Twoja łaska daje życie, życie. Twoja łaska daje życie, życie.
Moi drodzy, moi kochani, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu takim relacyjno-vlogowym. Widzimy się pewnie, mam nadzieję, we wtorek w kolejnym vlogu, takim już z naszej trasy. No generalnie vlogi oczywiście, jak widzieliście, już od paru ładnych tygodni wróciły regularnie, raz w tygodniu przynajmniej, więc mam nadzieję, że będziemy się spotykać. Kochani, bardzo Was ściskam, bardzo Was pozdrawiam. A, jeszcze mam jedno. Kochani, wiecie, że jest ta książka Jak się modlić, która właśnie się ukazuje już niedługo, naprawdę, już bardzo niedługo, w sensie dosłownie za kilkadziesiąt godzin wam opowiem, że jest dostępna i tak dalej. Więc już za momencik, bo piszecie niektórzy z pytaniami, ale kiedy i tak dalej, ja też niektórzy widzieliście, że były na spotkaniach. Już niedługo dla wszystkich będzie dostępna. Ściskam Was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia w następnym vlogu i w następnych spotkaniach. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem, pa!